Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, chcieliśmy przedstawić opinię Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości wobec sytuacji finansów publicznych w naszym kraju pod rządami koalicji trzynastego grudnia. Można powiedzieć tak, że rząd koalicji trzynastego grudnia jest na tyle bezczelny, że już nawet nie mówią, że pieniędzy nie ma i nie będzie, tylko swoimi czynami pokazują, że pieniędzy po prostu nie ma. Zapaść w służbie zdrowia jest tego dowodem. Jest tego dowodem również to, że przewidują sami rządzący, że dochody budżetu tegorocznego będą niższe o ponad czterdzieści miliardów złotych. Natomiast szefową Związku Zawodowego Celników, który to związek zawodowy zwraca uwagę na nieprawidłowości, chociażby na fakt rozwiązywania pionów do zwalczania przestępczości podatkowej w urzędach celno-skarbowych, to jest pismo podpisane przez panią Agatę Jagodzińską, próbują dyscyplinarnie zwolnić z pracy. To wszystko świadczy o tym, że Polską rządzą ludzie nieodpowiedzialni. Oni po prostu nie potrafią rządzić. Nagle pojawiły się kłopoty finansowe w budżecie państwa. Kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, były pieniądze. Były pieniądze na osiemset plus, były pieniądze na inne wsparcie polityki społecznej, były pieniądze na obronność. Tak, proszę Państwa, były pieniądze na obronność, a więc mogliśmy rozpocząć proces wzmacniania polskiego wojska poprzez zwiększenie liczebne Wojska Polskiego, poprzez sprowadzenie do Polski nowoczesnej broni, poprzez właśnie rozwijanie polskiego przemysłu zbrojeniowego, tak żeby wzmocnić siłę odstraszania Polski, żeby Polska nie została napadnięta przez Rosję, która próbuje odtworzyć swoje imperium. A więc pieniądze były. Dziś pieniędzy nie ma. Zadajemy publicznie pytanie, co się dzieje z dochodami do budżetu państwa. Co się dzieje z tymi pieniędzmi? Gdzie one się rozchodzą? Można powiedzieć w ten sposób, że jest przyzwolenie na nadużycia. I właśnie pani przewodnicząca Związku Zawodowego pokazała w piśmie publicznie, że poprzez likwidację komórek odpowiedzialnych za walkę z przestępcami skarbowymi władze obecne, rząd koalicji trzynastego grudnia przyzwala na nadużycia. I jeszcze jedna taka wartość, która obrazuje sytuację finansów publicznych. Kiedy w dwa tysiące piętnastym roku Prawo i Sprawiedliwość doszło do władzy, dług publiczny wynosił ponad pięćdziesiąt jeden procent P K B. Kiedy oddawaliśmy władzę w grudniu ubiegłego roku, dług publiczny wynosił czterdzieści dziewięć procent P K B. Jeżeli to wszystko, z czym mamy do czynienia teraz, stanie się faktem, a przecież wszystko na to wskazuje, to w ciągu dwóch lat rządzący spowodują zwiększenie długu publicznego o czterysta miliardów złotych, czyli dług publiczny poszybuje do sześćdziesięciu procent.
Te trzy wielkości proszę wziąć pod uwagę. Kiedy obejmowaliśmy rządy ponad pięćdziesiąt jeden procent, kiedy oddawaliśmy poniżej pięćdziesięciu, czterdzieści dziewięć procent, a jeżeli to wszystko, co oni zapowiadają, rządzący, stanie się faktem, to prawie sześćdziesiąt procent długu publicznego oni spowodują. A więc można powiedzieć o ministrze Domańskim, że to minister dziura. To jest człowiek, który nie ma pozycji politycznej żadnej, a więc wykonuje to, co każe mu robić Donald Tusk. Burzy gospodarkę polską, powoduje, że wzrastają ceny za energię, ceny za gaz. Projekt obywatelski, który złożyło ponad sto czterdzieści tysięcy Polaków, zbieraliśmy podpisy pod tym projektem, został zamrożony w podkomisji, a więc zdjęli tarczę energetyczną, podwyższyli podatek V A T na żywność, a mimo wszystko dochody budżetowe są katastrofalne, a więc mimo wszystko dziura budżetowa jest faktem. To jest obraz właśnie rządzących, nieudaczników, ludzi, którzy prowadzą Polskę do bankructwa. Dziękuję.
Proszę Państwa, pan przewodniczący zwrócił już na tą uwagę, ja od tego rozpocznę. Mianowicie no, ta koalicja przedstawiła już dwa budżety. Pierwszy na ten rok z deficytem sto osiemdziesiąt cztery miliardy i drugi na rok następny z deficytem prawie dwieście dziewięćdziesiąt miliardów złotych. To w oczywisty sposób przekłada się no właśnie na wzrost długu publicznego liczonego metodą unijną, a więc tą bardzo szeroką, aż o dziesięć punktów procentowych. Nigdy w historii naszego kraju po roku osiemdziesiątym dziewiątym dług publiczny nie wzrósł tak gwałtownie i to zaledwie w ciągu dwóch lat. Proszę Państwa, główną przyczyną tego stanu rzeczy jest załamanie się dochodów podatkowych. Nie ulega wątpliwości, że mamy z tym do czynienia, to widać. Pan przewodniczący również wspomniał, że minister finansów przyznał się już, że w tym roku te dochody podatkowe będą mniejsze od planowanych o przynajmniej czterdzieści jeden miliardów złotych, a kto wie, czy jeszcze nie, nie więcej, bo wszystko wskazuje na to, że mimo tego, że podwyższono podatek V A T na żywność, zrezygnowano z tarczy antykryzy-, antykryzysowej związanej z energetyką, to dochody podatkowe nie są takie, jakich się spodziewano. I dotyczy to zarówno, proszę Państwa, podatku V A T, tego głównego podatku dochodowego, jak i podatku od firm. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że Podatek C I T, a więc podatek dochodowy od osób prawnych, ma być o dziewięć miliardów złotych niższy niż planowano, mimo tego, że w tym roku mamy mieć do czynienia z trzyprocentowym wzrostem P K B. A więc mamy bardzo wyraźny wzrost gospodarczy i jednocześnie spadek dochodów z podatku C I T o dziewięć miliardów złotych. To rzeczywiście pokazuje, że w służbach skarbowych dzieje się źle. Rzeczywiście był ten list Związku Zawodowego Alternatywa do pana premiera, wymieniający aż dziesięć różnego rodzaju ciężkich zarzutów pod adresem obecnego kierownictwa resortu, jeżeli chodzi o funkcjonowanie służb skarbowych. Słyszymy, że konsekwencją tego listu nie jest odpowiedź premiera, tylko próba dyscyplinarnego zwolnienia szefowej tego związku. Proszę Państwa, powiedzmy sobie otwartym tekstem. Ta koalicja zdecydowała politycznie i przyzwala na prywatyzację podatków. To widać gołym okiem. Podatki zamiast płynąć do budżetu państwa, płyną szerokim strumieniem do prywatnych kieszeni. Tak było, proszę Państwa, w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego. Przez osiem lat działania, no nie tej koalicji, ale koalicji z udziałem Platformy i P S L u, dochody budżetowe wzrosły tylko o trzydzieści pięć miliardów złotych. Wracamy do tych czasów. Za naszych rządów, jeszcze raz to powtórzę, dochody budżetowe zostały więcej niż podwojone. Więcej niż podwojone. Przejęliśmy budżet dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych w dwa tysiące piętnastym roku. Oddaliśmy budżet z dochodami prawie sześćset miliardów złotych. On był troszeczkę niższy, ale tylko w związku z kreatywną księgowością ministra finansów, który zdecydował się obniżyć te dochody. To pokazuje, jak w, na, w czasie naszych rządów działał aparat skarbowy. Stawki podatków malały, a dochody budżetowe, w tym dochody podatkowe, rosły. Teraz, jak widać, jest dokładnie odwrotnie.
Szanowni Państwo, ci, którzy oszczędzają na obronności, na armii, wydają później fortuny na obronę. I tak jak robił to rząd Prawa i Sprawiedliwości, wzmacniał polską armię, budował potencjał polskiej zbrojeniówki, to niestety obecnie rządzący doszli do wniosku, że odkręcą te dobre procesy, które zostały zapoczątkowane przez pana premiera Mariusza Błaszczaka, szanowni państwo, ponieważ w sprawie, w sprawach związanych z budżetem na obronność, budżetem Ministerstwa Obrony Narodowej mamy do czynienia z jedną wielką ściemą. Pan premier Tusk, pan premier Kosiniak-Kamysz, pan minister Domański wychodzą na mównicę sejmową i mówią, że budżet na obronność to jest rekordowa kwota stu osiemdziesięciu sześciu miliardów w relacji do P K B cztery przecinek siedem procent.
Zajrzeliśmy do budżetu, uważnie go przestudiowaliśmy. Szanowni Państwo, nie ma tam kwoty stu osiemdziesięciu sześciu miliardów, jest kwota o wiele niższa, sto dwadzieścia cztery miliardy, więc mówienie o tym, że w budżecie zostało zabezpieczone sto osiemdziesiąt sześć miliardów, jest po prostu kłamstwem. Ale idźmy dalej. Rządzący doszli do wniosku, że będą korzystali z e, Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, czyli funduszu, który został powołany na bazie ustawy o obronie ojczyzny, której pomysłodawcą i autorem był pan prezes Jarosław Kaczyński i pan premier Mariusz Błaszczak. Pomimo tego, że wcześniej z tego funduszu, ten fundusz bardzo krytykowali, ba, pan minister Domański stwierdził, że Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych jest właśnie tym elementem, który psuje finanse publiczne. Wskazali, że do tego funduszu ma zostać, ma trafić siedemdziesiąt sześć miliardów złotych. Ale idźmy, szanowni państwo, dalej. Co się dzieje? Obecnie rządzący przedłożyli budżet, z którego wynika realnie, że w budżecie sto dziesięć miliardów złotych na obronność. To nie jest nawet trzy procent P K B. To nie jest trzy procent P K B, pomimo tego, że w ustawie o obronie ojczyzny w artykule czterdziestym jest obowiązek wydatkowania trzech procent P K B na kwestie związane z obronnością. Chcą dosypać te środki, żeby osiągnąć powyżej trzech procent poziom właśnie w ramach Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, gdzie w przyszłym roku planują wydatkować siedemdziesiąt sześć miliardów złotych. No to, szanowni państwo, mówmy, sprawdzam. Ile wydatkowali, ile wykonali Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych w tym roku? Mamy dane za pierwsze półrocze. Wykonali dwa procent, szanowni państwo. dwa procent. Co to oznacza? To oznacza, szanowni państwo, że całkowicie w sposób nieefektywny wydatkują środki na kwestie związane z modernizacją techniczną, inwestycjami budowlanymi w bieżącym roku. To jaka jest gwarancja, że te środki zostaną wydatkowane w przyszłym roku? I tak, szanowni państwo, jeżeli spojrzymy w budżet, który został przedłożony, projekt budżetu, który został przedłożony na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to tak jak powiedziałem, rządzący się szczycą, że zwiększają wydatki na obronność. Tylko, tak jak powiedziałem, jest to nieprawda. Mówią, że wzrost wydatków rok do roku to jest sześć przecinek jeden miliarda złotych, całkowicie zapominając oczywiście o kwestii związanej, że blisko pięć miliardów złotych z tego, szanowni państwo, budżetu ma trafić de facto na obronę cywilną, czyli do koszyka, koszyczka, którym będzie gospodarował minister spraw wewnętrznych i administracji. O tym wielokrotnie mówił pan premier Błaszczak, że mamy do czynienia z sytuacją, w której ten budżet nie będzie efektywnie wydatkowany. Mówią, że wzrasta wydatkowanie na obronność pięć przecinek dwa procent rok do roku, nie uwzględniając kwestii związanej właśnie z obroną cywilną, czyli tymi pięcioma miliardami i jeszcze jedną najważniejszą rzeczą, rosnącą dynamiką inflacyjną. W budżecie zaplanowane jest pięć procent inflacji, to jest dużo, to jest bardzo dużo, bo od czterech miesięcy Miesiąc do miesiąca mamy do czynienia z wzrostem inflacji w Polsce. Co to pokazuje? To pokazuje, szanowni państwo, że realne wydatki na kwestie związane z obronnością spadają. Te cyfry, które są, liczby, które są w tym budżecie, są wirtualne, są nieprawdziwe. Blisko siedemdziesiąt sześć miliardów ma być w Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, gdzie już dziś wiemy, że w tym momencie pan minister, bo zadawaliśmy te pytania na Komisji Obrony Narodowej, nie ma żadnych środków zabezpieczonych, żadnych środków zabezpieczonych na Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych. I teraz, szanowni państwo, jeżeli spojrzymy na dane, bo pan premier Kosiniak-Kamysz mówi o tym, że z roku na rok będą rosły wydatki. My oczywiście wiemy, że to jest nieprawda. Zresztą wykonanie bieżącego roku pokaże to, że pan premier Kosiniak-Kamysz, pan minister Kłamczyk, pan minister Tomczyk no, mijają się z prawdą. Ale spójrzmy na właśnie ten projekt budżetu. Spadek o czterysta osiemdziesiąt dwa miliony złotych wydatków majątkowych na inwestycje, zakupy, współfinansowanie programów natowskich. Spadek o osiemset trzydzieści siedem milionów złotych wydatków na usługi remontowe, zdrowotne, telekomunikacyjne, teleinformatyczne. To wszystko jest w tym budżecie, które zostało zaprezentowane. Realne, realne wydatki na centralne plany rzeczowe, czyli te, ten, ten można powiedzieć, core związany z wydatkowaniem na modernizację techniczną, na modernizację, na inwestycje budowlane, spada, szanowni państwo, o trzy miliardy złotych. O trzy miliardy złotych. Mamy, szanowni państwo, do czynienia z jedną wielką ściemą, jeżeli chodzi o to. My oczywiście, tak jak mówiliśmy to wielokrotnie, będziemy każde działania, które wspierają polską obronność, polskie bezpieczeństwo popierali, tylko ta propozycja budżetowa niestety jest taka jak każda propozycja Platformy Obywatelskiej. Na papierze to wygląda pięknie, jeżeli przychodzi do realizacji, to niestety nie dają rady.
Czy jakieś pytania Państwo mają?
Tak, chciałam zapytać Państwa o strefę czystego transportu. Czy Państwa zdaniem ta strefa powinna zostać wprowadzona między innymi w Warszawie, w Krakowie, Wrocławiu, czyli tak na dobrą sprawę w głównych miastach Polski?
Strefa czystego transportu uderza w mniej zamożnych mieszkańców, więc nie powinna być wprowadzana, bo to oznacza wzrost kosztów utrzymania. Jeżeli dodamy do tego wzrost cen za energię zafundowany przez koalicję trzynastego grudnia, wzrost cen za gaz, no to widać, że bardzo głęboko drenują kieszenie polskich gospodarstw domowych ci, którzy dziś Polską rządzą, zarówno w wymiarze ogólnopolskim, chodzi tu o koalicję trzynastego grudnia, jak i władze Warszawy, bo przecież oni są z tego samego obozu politycznego. Trzaskowski nawet jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej.
To jeszcze chciałam dopytać o Komisję Europejską, która wydała zarządzenie, że nie będzie już dofinansowania na piece gazowe. Jak to ma się tak na dobrą sprawę do tych kampanii społecznych, gdzie wszędzie widzieliśmy, gdzieś tam migały, że wymień kopciucha. Co teraz ludzie tak na dobrą sprawę mają zrobić?
To jest efekt braku Zdolności do skutecznej działań rządu koalicji trzynastego grudnia w Unii Europejskiej, bo przecież to powinno być priorytetem rządzących, ale oni zajmują się związkami partnerskimi, zajmują się tematami zastępczymi, a nie zajmują się sprawami, które dotyczą Polski i Polaków. To jest ważne, żeby wspierać działania, które służą temu, żeby efektywniej wykorzystywać możliwości dostarczania ciepła do gospodarstw domowych. Jeżeli tego nie robią, to trzeba to odnotować jako kolejną porażkę rządu Donalda Tuska na arenie międzynarodowej. Po tej porażce z ubiegłego tygodnia, kiedy to do rozmów na temat przyszłości Ukrainy nie zostali zaproszeni przedstawiciele polskich władz, myślę tu o premierze i ministrze obrony narodowej. Teraz dochodzi kolejna porażka i proszę Państwa, bądźmy pewni, że tych porażek będzie bardzo wiele, dlatego że polska polityka zagraniczna jest polityką przedmiotową, a nie podmiotową. Ona była polityką podmiotową wtedy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Dziś Polska jest przedmiotem gry oligarchów w Unii Europejskiej albo możnych tego świata.
Pani redaktor, w kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego Platforma Obywatelska deklarowała, <clears throat> deklarowała, że przynajmniej najbardziej te drastyczne rozwiązania związane z, Pols- z Zielonym Ładem zostaną zablokowane. Jak widać w tej sprawie po wyborach nie robi nic, mimo tego, że należy do największej frakcji w Parlamencie Europejskim, Europejskiej Partii Ludowej. To, o czym pani wspomina, to jest, można powiedzieć, dopiero przedsionek tego, co będzie się działo. Przypominam, że od pierwszego stycznia dwudziestego szóstego roku wchodzi tak zwany E T S drugi, czyli opodatkowanie transportu i opodatkowanie budynków związane z, właśnie z Zielonym Ładem. Więc to są, będą gigantyczne koszty, które poniesie polskie społeczeństwo. Deklarowano, że w sprawie tych dwóch rozwiązań będą skargi Polski do E T S u, a także na forum parlamentu Europejska Partia Ludowa będzie próbowała te rozwiązania zablokować. Nic takiego się nie dzieje. Jak widać, Zielony Ład jest realizowany krok po kroku. Europejska Partia Ludowa na powrót wciągnęła to sobie na swój sztandar. No a przecież przypomnijmy, Donald Tusk do niedawna był szefem Europejskiej Partii Ludowej i jak twierdził, w Brukseli nikt go nie ogra. To, to jedno z rozwiązań, które pokazuje, że Donald Tusk w tej sprawie nie zrobił nic.
Ja się jeszcze chciałam odnieść do słów pana przewodniczącego. Pan wspomniał o związkach partnerskich. Państwa zdaniem związki partnerskie mają szansę przejść, będzie jedność w koalicji rządzącej i też jak państwo się zapatrują na tę ustawę?
Jedność koalicji rządzącej jest tylko w jednej sprawie, ośmiu gwiazdek. To wtedy oni są zjednoczeni. Poza tym nie widzę żadnych...
I stołki, stołki jeszcze.
I stołki, tak, czy, czyli przy korycie.
Największy rząd.
Zresztą zapraszam na stronę internetową stop patologii slash przy korycie.
Największy rząd.
Tam pokazujemy nominatów partyjnych, ludzi związanych z koalicją trzynastego grudnia, którzy obsiedli zarządy i rady nadzorcze spółek Skarbu Państwa i również innych instytucji rządowych.
N F O S.
Natomiast, proszę Państwa, małżeństwo jest związkiem mężczyzny i kobiety. Preferencje podatkowe są stworzone dla małżeństw dlatego, żeby mogły małżeństwa przeznaczać pieniądze na wychowanie dzieci. Związki partnerskie mają się cieszyć preferencjami podatkowymi. To jest bez sensu. Preferencje podatkowe należą się małżeństwom, dlatego żeby mogły wychowywać dzieci. I to jest nasze stanowisko.
Dzień dobry, ja mam pytanie częściowo też przez pana wywołane, związane z polityką prorodzinną.
Dzień dobry.
Ostatnio pojawiła się rozmowa w portalu onet kropka p l z panią minister Gajewską i Onet wprost pisze, że po raz pierwszy w historii rządzący otwarcie przyznali w oficjalnym dokumencie, że sztandarowy projekt poprzedniej ekipy poniósł klęskę w dziedzinie demografii. I rzeczywiście statystyki mówią o tym, że tych urodzeń jest najmniej od drugiej wojny światowej, że ubóstwo osiągnęło poziom sprzed dwa tysiące piętnastego roku. Czy pana zdaniem projekt osiemset plusu, plus poniósł klęskę?
Nie, nie poniósł klęski. To był projekt bardzo udany. Dzięki osiemset plus dzieci wyrwane zostały z biedy. I to jest niewątpliwie osiągnięcie rządu Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast te komentarze, które pan redaktor przytoczył, służą jednemu. Temu, żeby zlikwidować program osiemset plus. Dziura budżetowa musi być wypełniona pieniędzmi. Tak jak zabrali czternastą emeryturę ponad jednemu milionowi emerytów, tak jak zabrali tarczę energetyczną, co spowodowało wzrost kosztów utrzymania gospodarstw domowych poprzez podwyżkę cen energii i gazu, tak jak wprowadzili V A T na żywność, podwyższyli V A T na żywność, tak teraz skasują osiemset plus. Czyli to jest przygrywka do tego, żeby ten program, bardzo dobry program, został skasowany przez koalicję trzynastego grudnia.
Jeżeli można w tej sprawie, panie redaktorze, to jest zadziwiające, że rzeczywiście w tym sprawozdaniu rządu z realizacji ustawy o wspieraniu rodzin, bo o tym pan mówi, znalazł się taki pasus, jak rozumiem, Ministerstwa Rodziny, zupełnie nieprawdziwy. Panie redaktorze, trudno sobie wyobrazić, żeby kwota trzysta miliardów złotych, która w ciągu ośmiu lat poszła do rodzin wychowujących dzieci, pogorszyła ich sytuację materialną. Trudno to sobie wyobrazić. trzysta miliardów złotych, tyle z programu pięćset plus, bo osiemset plus rozpoczęło się od pierwszego stycznia, poszło do rodzin wychowujących dzieci. Jeżeli ta kwota miałaby pogorszyć sytuację materialną rodzin wychowujących dzieci, to no, mówiąc szczerze, logicznie tego trudno wytłumaczyć. A więc resort popierający nieprawdziwe dane no, w tej sprawie zachowuje się skandalicznie. Po drugie, tam jest taka teza, że ten program nie, przy, nie, nie spowodował wzrostu urodzeń. Otóż informuję pana redaktora, że dzięki temu programowi urodziło się do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o dwieście tysięcy dzieci więcej niż wynikało z prognozy gusowskiej z dwa tysiące czternastego roku. G U S publikuje takie...
Ale umarło jeszcze więcej, te statystyki są nieubłagane.
Panie redak- panie redaktorze, mówimy o programie wspierającym rodziny wychowujące dzieci. Wychowujące dzieci. Więc informuję pana, że dzięki temu programowi urodziło się więcej o dwieście tysięcy dzieci w stosunku do prognozy gusowskiej i to nie tej najbardziej pesymistycznej, tylko tak zwanej średniej. Proszę to sobie zobaczyć w danych gusowskich.
Tylko że te...
Choćby z tych, choćby z tych dwóch informacji wynika, że resort rodziny zachowuje się w sposób skrajnie nieodpowiedzialny. Pisząc tego rodzaju opinie, jak rozumiem, wystawia piłeczkę ministerowi finansów. No, skoro sam resort kwestionuje funkcjonowanie tego programu, to minister finansów nie ma innego wyjścia, tylko jego skasowanie.
Ale minister zapewnił, że nie będzie go kasował.
Oczywiście minister nie może tego zrobić, panie redaktorze, bo jest ustawa i nawet gdyby tutaj większość koalicyjna ją przegłosowała, to zawetuje ją prezydent, ale rozumiem, że liczy się, że po ewentualnym zmianie w Pałacu Prezydenckim następny prezydent, oczywiście ze środowiska Platformy, taki projekt ustawy już by podpisał. Otóż informuję państwa, że Polska nigdy na to nie pozwoli. Polska nigdy na to nie pozwoli. A to, co robi resort rodziny, jest niebywałym skandalem. Niebywałym. Sugerowanie, że program, który ten resort firmuje, nie przynosi żadnych skutków, w oparciu o nieprawdziwe dane, jest niebywałym skandalem.
A to są dane GUS-u.
Jeżeli, ale zobacz pan, jeżeli panie redaktorze, panie redaktorze, jeżeli pan wyjdzie z tej takiej narracji, którą pan ma w reżimowej telewizji i spojrzy na to
Podałem panu dane GUS-u.
W likwidacji.
obiektywnie w likwidacji, to naprawdę zwróci pan uwagę, że te działania podejmowane przez obecne kierownictwo resortu rodziny, chociaż nazwa rodziny tutaj akurat nie pasuje, pracy i polityki społecznej, służy tylko jednemu celowi, żeby zlikwidować program osiemset plus. I te dane, które pan przytoczył, one oczywiście nie uwzględniają tego, o czym mówił pan minister, pan doktor Kuźmiuk, jeżeli chodzi o prognozy, które były w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku. To po pierwsze, nie uwzględnia również sytuacji pandemii, która w sposób znaczący wpłynęła na kwestie związane z Dzietnością, podejmowaniu decyzji przez rodziny, nie uwzględnia sytuacji związanej z wybuchem wojny i wpływem poniesienia kosztów funkcjonowania nie tylko w Polsce, na całym świecie.
Wojny na Ukrainie. Kwestia bezpieczeństwa. Trudno podejmować decyzję o dzietności w sytuacji, kiedy za granicą toczy się wojna.
Pan jakby, jakby tego nie widzi. Ma, zachęcam pana, żeby pan, zachęcam, no właśnie, widzi pan, ale poczeka pan, po, poczeka pan sekundeczkę, ale poczeka, ale poczeka pan sekundeczkę, poczeka pan sekundeczkę.
Ja patrzę na statystyki, które mówią jasno, że liczba urodzeń jest najniższa od drugiej wojny światowej. A to nie są moje dane, to są dane GUS-u.
Jeżeli pan by obiektywnie chciał na to spojrzeć, a nie w sposób propagandowy, jak to macie w zwyczaju w telewizji reżimowej, to by pan obiektywnie na to spojrzał, a niestety pan patrzy na to jak funkcjonariusz
Panie redaktorze. No właśnie.
Czyli pana zdaniem osiemset plus to był sukces i odniósł sukces.
partyjny i niestety taki jest problem. Proszę pana, osiemset plus funkcjonuje od pierwszego stycznia dzięki decyzji rządu Prawa i Sprawiedliwości, nie Donalda Tuska. Niestety pana w telewizji tego nie usłyszałem, tylko puszczaliście tą tępą propagandę Tuska. To po pierwsze. Po drugie, po to rząd Prawa i Sprawiedliwości podjął decyzję związaną, żeby zwiększyć, zwaloryzować kwotę z pięciuset do ośmiuset, widząc jaka jest sytuacja gospodarcza i, co, i jakie y, konsekwencje niesie wysoka inflacja, która była ogólnoświatowym trendem. Więc zachęcam pana, żeby pan obiektywnie na to patrzył, a nie jako propagandysta.
Panie redaktorze, jest jeszcze jeden czy dwa wa- wa- ważne rzeczy, które w tej debacie, nie mamy na to czasu, ale jeżeli pan się interesuje tym, to chętnie zapraszamy, porozmawiamy na ten temat. Otóż, wie pan, e, e, trzeba brać pod uwagę również populację. Przypominam, że do niedawna w wieku rozrodczym były kobiety z roczników z lat osiemdziesiątych. Wtedy te roczniki liczyły po osiemset tysięcy urodzeń. Wiem coś na ten temat, bo mam dzieci z tego okresu. Czyli kobiet było przynajmniej czterysta tysięcy w roczniku. Teraz mamy roczniki kobiet w wieku rozrodczym po dwieście kilkadziesiąt tysięcy. A więc jest o dwieście tysięcy kobiet w roczniku mniej niż było jeszcze do niedawna. W tej sytuacji zadaniem państwa jest wspieranie tych kobiet, które chcą rodzić dzieci. Proszę sobie popatrzeć, jaka jest propaganda wokół. Co się propaguje? Trzeba brać pod uwagę te wszystkie czynniki. Mówił pan poseł także o tym, że pandemia po prostu uderzyła w bezpieczeństwo rodzin. Trudno podejmować decyzję o dzietności w sytuacji, kiedy nie wiadomo, jak się nas los, los potoczy. Za naszą wschodnią granicą toczy się od dwóch lat wojna. Sądzi pan, że to polityce pronatalistycznej pomaga? Wszystkie te czynniki trzeba brać pod uwagę, a resort rodziny, rodziny pisze, że program się nie sprawdził, no i w konsekwencji po co wydawać sześćdziesiąt parę miliardów złotych, skoro program się nie, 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 nie sprawdza.
Zbyszku, ja, my, ja myślę, że można pogodzić po prostu te trzy miliardy z tej szczujni, która jest teraz przekazywana, przekazać na programy właśnie mające na celu wzmacnianie demografii w Polsce.
Więc wszystkie te... Więc panie redaktorze, trzeba poważnie do poważnych problemów podchodzić.
A kto państwa zdaniem był ojcem projektu osiemset plus? Bo tutaj jakby dwie strony sporu politycznego przypisują sobie zasługi w tej dziedzinie. Kto wymyślił pięćset plus, ten pierwotny projekt? Kto państwa zdaniem
Pan prezes Jarosław Kaczyński. Byłem tego świadkiem, jak...
A pan ma wątpliwości.
Nie, ja tylko dopytuję, bo
Pan ma wątpliwości, okej.
To informuję pana, program pięćset plus, jego autorem jest Jarosław Kaczyński.
Pan ma wątpliwości.
Byłem świadkiem, jak tę kwotę podał, że ma być to kwota netto na dziecko. To był pro-, program przygotowywany w dwa tysiące czternastym roku w ramach kampanii wyborczej do wyborów dwa tysiące piętnastego roku.